Wyobraź sobie, że jesteś małym nasionkiem. Ukryłeś się przed zimą i śniegiem pod grubą warstwą ziemi i mchu. Jest ci zimno i zwijasz się w coraz mniejszy kłębuszek. Zamykasz oczka i napinasz całe ciało. A tu nagle zza chmur wychodzi słońce i zaczyna ogrzewać twoje zziębnięte plecy. A ty masz ochotę rosnąć do nieba. Powoli otwierasz oczy, rozwijasz swoje zziębnięte ciało, a słońce grzeje coraz mocniej i topi wokół ciebie cały śnieg. A ty rośniesz i rośniesz. Rozwijasz gałązki i listki. O, tak jest przyjemnie wygrzewać się w promieniach słońca. A ty chciałbyś stać się kiedyś wielkim drzewem. Drzewem, którym czasem targa wielki wiatr i w którego gałęziach mieszkają czasem małe ptaszki.
Kładziemy ręce na bioderkach, krążymy kółeczka. Prawa noga budzi się ze snu. Lewa nóżka budzi się ze snu. I przeciągamy się, i ziewamy. I agrafeczki. I krąży prawa rączka. I krąży lewa rączka. I uwaga, nabieramy powietrze nosem i powoli wypuszczamy je ustami. I jeszcze raz. I głowa krąży. I łączymy łopatki ze sobą i barki krążą.
I ukłon. Dotykamy palcami podłogi. Zaczynamy od wciągania policzków. Następnie myjemy wszystkie ząbki. Tak zwany młynek. Dotykamy językiem, czubkiem języka podniebienia. Próbujemy narysować tam kółeczko. Mhm. Oklepiemy sobie policzusie. Czoło pomasujemy, wklepujemy kremik. Masujemy sobie tutaj z tyłu kark, głowę. Sprawdzamy, czy tutaj nie są zbyt napięte, spięte mięśnie. Można delikatnie sobie pokrążyć głową, żeby się tam wszystko rozluźniło, tylko bardzo delikatnie. Przyciągamy brodę do klatki piersiowej i odchylamy do tyłu. I jeszcze raz. I głowa w prawo, i głowa w lewo. Zwróćcie uwagę, że tutaj powinny się naciągać na mięśnie, ale robimy to bardzo delikatnie i powoli, żeby nic sobie nie naderwać. I barki pokrążą. I motorek. Pamiętajcie, że jeżeli komuś to parskanie, ten motorek nie wychodzi, to można sobie spróbować tutaj w kącikach ust przytrzymać paluszkami. Mhm. I jadą koniki. I na koniec wysyłamy całuski.
I wy, i wyżej, i wyżej.
No, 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 no i wy. Nie, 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 nie i wy. Tak, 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 tak i wy. Bo, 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 bo i wy. Co, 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 co i wy. Mi, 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 mi i wy. Pa, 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 pa i wy.